A, szokującą informację miałem powiedzieć. Uwaga, mówię. Yy, mówię szokującą informację. Yy, wstałem tak gdzieś yy, dzisiaj dziesiąta. Coś tam, coś tam porobiłem, ale znowu takie poczułem zmęczenie. Położyłem się zdrzemnąć. Tak na półtorej godziny. Ja nigdy w życiu coś takiego nie miałem. Aż muszę się napić, kurwa. Obudziłem się, bo się śmiałem przez sen. Wiecie, co mi się śniło? Że yy, byłem w Fortnite'cie, zlatywałem z lotni, kurwa, na podłogę i obok jakiś gościu też zlatywał i on zdążył podnieść broń, a ja nie miałem i tak pół godziny przed nim spierdalałem i finalnie znalazłem pompę i tak na hita go zajebałem w łeb. I mi wyskoczyło, że wyszedł z gry, się wkurwił. Tak się śmiałem, przez sen się śmiałem i się obudziłem, bo się śmiałem. Ja nigdy czegoś takiego nie miałem, kurwa. No tak mi się w chuj śmiać chciało, że chłop mnie pół godziny goni, kurwa, nie miałem broni i mu w łeb wyjebałem i umarł, wyszedł. <laughs> Nie, ale ja mogę już być jakiś nienormalny, no. Macie pełne prawo tak uważać. <laughs> No normalnie, ja się śmiałem przez sen i się obudziłem. Serio, co jest grane? Nigdy tak nie miałem, nigdy. Ale jaja. To dalej jest sen, weź tak nie pisz nawet. To przerażające jest, kurwa. Ja w ogóle zawsze jakieś dziwne sny mam. Ostatnio mnie jakiś stwór gonił. W jakiejś kopalni, serio miałem coś takiego i... Boże, jakie sny miałem. Zawsze mam takie. Ale zazwyczaj normalne. Nie, że jakieś straszne albo coś. Tylko takie dziwne po prostu. Ten ze stworem był taki jeden dziwny. Za co dostał mamą bana? Wydaje nam się, że za po prostu wyzywanie. No, gdzie to drugi jest taki stream na Twitchu, że ktoś dzień w dzień wyzywa, jedzie, kurde, z kurwami, gada i tak dalej. No to tylko on, więc no pewnie za to wyzywanie, no ile można. Jeszcze tam gadał, że kogoś pobije, kurde. Tamtego, Synchrofy, że kontrolniaka mu wywali, tam komuś jeszcze jakiegoś widza pobije. No nie ma czegoś takiego gdzie indziej. To tylko on.